W tym tutorialu mm, przedstawię, jak zrobić dzwonek na iPhone'a przy pomocy programu iTunes. Na początek uruchamiamy program iTunes. Żeby sobie ułatwić pracę, spróbujemy może ustawić menu. Pokaż pasek menu. Tak jest. Klikamy pomoc o programie iTunes. W tej chwili korzystam z wersji iTunes jedenaście zero cztery kropka cztery. Przejdźmy więc do realizacji dzwonka. Musimy dodać naszą piosenkę, z której chcemy zrobić dzwonek. Klikam plik, dodać do biblioteki. Na dysku C mam katalog muzyka i w muzyce jest piosenka. Otwórz. Piosenka została załadowana. Może przyciszę troszkę odtwarzać, bo z tego co wiem, to będzie bardzo głośno. Posłuchajmy. Wszystko fajnie działa. E, teraz tak, żeby dzwonek mógł działać na telefonie iPhone, musimy trzymać się zasady. Mianowicie dzwonek nie może być dłuższy niż trzydzieści sekund. Jeżeli dzwonek będzie dłuższy niż te trzydzieści sekund, iPhone po prostu nie odtworzy nam tego dzwonka, nawet go nie zauważy. Oprogramowanie pozwala nam tylko na robienie dzwonków do trzydziestu sekund. Więc teraz tak, spróbujemy, spróbuję sobie wybrać ulubiony fragment piosenki, który chcę, żeby był dzwonkiem. Od jedenastej sekundy przewinę troszkę do trzydziestej. Tak, od jedenastej do trzydziestej sekundy ten fragment najbardziej mnie interesuje. Klikam prawym przyciskiem myszy, wchodzę w zakładkę informacje, zakładka opcje. Interesuje nas czas początkowy i czas końcowy. Czas początkowy zaznaczam, dobrze pamiętam, było tak zero minut jedenaście sekund i czas końcowy Z, przepraszam, zero minut, dwukropek, trzydzieści sekund. Naciskam OK. Zobaczmy teraz, co się będzie działo, jak będę próbował otworzyć piosenkę. Proszę zobaczyć, jest czas ustawiony na zero zero. Klikam piosenkę dwa razy. Zostaje ona odtworzona od jedenastej sekundy. I stop. Do trzydziestej sekundy i stop. Teraz tak, naszą piosenkę musimy przerobić na mm, format A A C. Prawym przyciskiem klikam, utwórz wersję dla A A C. Zatwierdzamy i mamy wykonaną e, wersję dziewiętnastosekundową, tą, którą my wybraliśmy. O, czas leci od zero zero. Dobrze. Idziemy dalej. Prawym przyciskiem klikamy na nasz nowo utworzony dźwonek, czy tam część utworu zaznaczoną. Pokaż w eksploratorze Windows. Eksploratorze Windows. Tworzyło nam się okienko. Super. Teraz tak, iTunes muszę zwinąć do paska. Zmniejszę, zmniejszę troszkę okno. Najlepiej naszą, nasz utwór skopiować na pulpit, bądź też do innego katalogu. I teraz tak, jeżeli nie widzisz rozszerzenia pliku, czyli tego, co jest po kropce, jeżeli widzisz tylko nazwy pliku, nie widzisz kropka M cztery A, jeżeli tego nie widzisz, musisz zrobić coś takiego. Otwierasz dowolne okno, przycisk Organizuj, opcje folderów i wyszukiwania, zakładka Widok i znajdujemy coś takiego jak ukryj rozszerzenia znanych typów plików. To musi być odznaczone. Nie, nie zaznaczamy tej opcji. Zastosuj, OK.
Wtedy powinniśmy widzieć rozszerzenie naszego pliku. W tej sytuacji na początku jest to M cztery A. To rozszerzenie musimy zmienić na inne, czyli M cztery R. Jak to zrobić? Prawym przyciskiem myszy, zmień nazwę. Ja spróbuję zmienić całą absolutnie nazwę, żeby nam ten plik się nie pomieszał. Chcę wiedzieć, że to jest dokładnie dzwonek. Dzwonek jeden kropka M cztery R. Enter. Wyskakuje ostrzeżenie z informacją o zmianie nazwy i zmianie rozszerzenia. Tak, chcemy zmienić rozszerzenie na M cztery R. Zostało ono zmienione. Wracamy do naszego programu iTunes. Klikam tutaj w muzykę. Szukam zakładki dźwięki lub dzwonki. Nie ma ich w tej chwili. Dobrze. Plik. Dodaj do biblioteki. I znajdujemy nasz świeżo utworzony dzwonek na pulpicie. Pulpit. Świeżo utworzony dzwonek. Jest dzwonek jeden M cztery R. Klikam otwórz. Zobaczymy, czy coś się stanie. Zobaczmy muzykę. Pojawiła nam się zakładka dźwięki. Klikam dźwięki. I mamy nasz dzwonek. To jest część pierwsza. Część druga. Jak przegrać nasz dzwonek do iPhone'a. W tej chwili nie pokażę dokładnie, jak to ma wyglądać, ale postaram się opowiedzieć. Podłączając iPhone'a do komputera przy uruchomionym programie iTunes, tak jak w tej chwili to widać, tutaj powinna się pojawić ikona iPhone. Klikamy na ikonę iPhone. Po synchronizacji, kiedy iPhone się już połączy z programem iTunes, zakładka dźwięki, potem zaznaczamy synchronizację, zaznaczamy wybierz zaznaczone dźwięki i mamy listę naszych dzwonków. Zaznaczamy, który dzwonek chcemy przegrać do telefonu. Klikamy synchronizuj i potem na górze przycisk gotowe. To powinno zadziałać. Mam nadzieję, że ta lekcja była pomocna. Proszę, piszcie komentarze, piszcie maile. Jeżeli będę mógł, na pewno pomogę i odpowiem. Dzięki, do usłyszenia.